Spojrzał na zegar. Była trzecia w nocy. Na myśl przyszedł mu obraz wschodzącego słońca, a wraz z nim tęsknota. Niewyjaśniona, bez racjonalnych podstaw. Tak po prostu. Spadła na jego barki niczym wyrok śmierci. Tym właśnie jest, pomyślał. Siedział wygodnie w fotelu. Zapalone światło dodawało mu otuchy, a rozbrzmiewająca gdzieś w tle audycja radiowa sprawiała, że nie czuł się samotny. Dookoła siebie nakreślił solą krąg. W dłoni ściskał nóż, a w drugiej różaniec. Nie modlił się, nie zwracał ku Bogu. Ten wisiorek to tylko na wszelki wypadek. Zbytnio się brzydził tego, co teraz robi, żeby angażować w to niepotrzebnie Pana. Najcichsze dźwięki sprawiały, że się wzdrygał. Zegar swoim tykaniem przeciągał każdą chwilę w nieskończoność. Księżyc schował się za chmurami. Co za noc. Prowadził swoje rozmyślania. Spokojna jak nigdy, a jednak przepełniona czymś złym, jadowitym, nikczemnym. Powstrzymywał się przed zaśnięciem jak tylko mógł. Zamknięcie oczu na dłużej niż sekundę stanowiłoby jego koniec. Nie wiedział, z czym walczy i właśnie dlatego musiał być czujny. Światło zgasło. Nie zareagował. Starał się skupić na zmysłach, aniżeli na myśleniu. Podłoga zaskrzypiała. Wstrzymał oddech. Znów zaskrzypiała. Tym razem bliżej. Nie potrafił określić, skąd to nadciąga. Wiedział tylko, że ku niemu. Coś się poruszyło w trzewiach ciemności. Radio zaczęło szumieć. Traciło i odzyskiwało sygnał. Miał pewność, iż coś je reguluje, coś przy nim stoi i robi to celowo. Chce go sprowokować. Wyczulił słuch. To musiał być jakiś przekaz. Pomiędzy szumami pojawiały się pojedyncze słowa zaczerpnięte z różnych stacji radiowych. Jestem tutaj. Nie udawaj. Słuchaj. Więcej słów się nie pojawiło. Sięgnął po latarkę leżącą pod fotelem. Snop światła skierował na tarczę zegara. Ten nadal wskazywał trzecią w nocy. Żadna ze wskazówek się nie poruszała. Wyłączył ją. Bał się, że gdy ręka mu zadrży, jakiś zbłąkany promień natrafi na to coś i ujawni je. Nie chciał patrzeć. Nie chciał widzieć tego, czego nie musiał.
Powtarzał sobie, że jest bezpieczny. Nagle pokój znów zalało światło. Oślepiło go na krótką chwilę. Z ulgą rozejrzał się wokoło. Ani śladu czegokolwiek obcego. W radiu dalej leciała audycja. Tylko czegoś mu brakowało. Tykanie. Było jakby odległe. Dobiegało zza drzwi. Stanowcze, ale przytłumione. Nie musiał patrzeć w kąt, by wiedzieć, że ogromny zegar stojący zniknął, tak po prostu. Nie musiał sięgać po telefon, by wiedzieć, że jego bateria padła. Za oknem nadal królował mrok. Zadawał sobie pytanie, jak długo jeszcze, zanim to wszystko się skończy. Krąg soli był jego bezpieczną przystanią. Wystarczyło w niej pozostać i nie spać. Spanie było zbyt niebezpieczne, bo co gdy krąg jednak zawiedzie? Gra toczy się o zbyt wielką stawkę. O szyby zaczął dudnić deszcz. Wiatr przybrał na sile. Przeczuwał, co nastanie. Światło stopniowo przygasało, ustępując miejsca mackom ciemności. Znowu szepnął sam do siebie. Nadchodzi. Ostatkiem sił zamigotało, a następnie całkowicie ugięło się pod ciężarem mroku. Coś zastukało w szybę. Spojrzał w tamtą stronę. Przez smugi deszczu nie był w stanie nic dostrzec. Inny dźwięk rozdarł ciszę. Uderzył go jak grom, choć był cichy, ledwo słyszalny. Za drzwiami w korytarzu słychać było ciche szlochanie. Znajome szlochanie. Przypominało mu coś. Kiedyś było nieodłączną częścią jego życia, symbolem jego porażki i winy, ale nie sądził, że kiedyś je jeszcze usłyszy. Nie po tym, jak ona rzuciła się pod pociąg, pozostawiając go samego na tym przeklętym świecie. Dochodziło do tego tykanie zegara. Radio znów szumiało. Jak cierpi, słuchaj, jak cierpi. Słowa się zapętlały. W dodatku nie były one wypowiadane przez spikera radiowego. Ten głos przypominał warczenie, bulgotanie, charczenie. Przez drzwi słyszał szloch przekształcający się w płacz, a potem w histeryczne wrzaski. Rozsadzały jego głowę. Przytłumiały wszystko inne. Ześlizgnął się z fotela, opadł na podłogę. Po policzkach spływały mu łzy. Dlaczego mi to robisz? Krzyczał. Przestań. Jego ciałem wstrząsały dreszcze. Zostaw ją, błagał. To nie jest jej wina. Wszystko ucichło. Powoli uniósł głowę. Słońce rozświetlało pokój. Przetarł oczy ze zdumienia. Wstał. Był ranek. Wygrał.
Sięgnął do kieszeni. Wyjął zwitek pergaminu. Rozwinął cyrograf i przeczytał go jeszcze raz. Ktoś wypowiedział jego imię. Dochodziło zza drzwi. Zbliżył się. Znów. Znajomy głos. Najpiękniejszy, jaki w życiu słyszał. Jego ukochanej. Woła go. Chwycił za klamkę i pociągnął. Zegar. Za drzwiami stał tylko zegar i tykał, a wskazówki nadal tkwiły w miejscu. Trzecia w nocy. Obrócił się na pięcie. Była nadal noc, a on dał się nabrać. Zanim zdążył zadać sobie pytanie, jak to się stało, ujrzał przerwany krąg soli. Pozwolił temu czemuś wtargnąć do jego umysłu i go mamić. Kiedy on to zrobił? Nie wiedział. Przecież cały czas siedział w fotelu, aż do momentu, kiedy usłyszał jej płacz. Nadal go słyszał. Wyczuwał go. Na początku nie mógł zlokalizować jego źródła, aż w końcu zdziwiony przyłożył ucho do ostrza noża. Chodź do mnie, mówiła mu. Wiedział, że to podstęp i że to nie ona to mówi, ale nie mógł się oprzeć. To był koniec. Nieważne, co by zrobił. Sam zniszczył swój azyl, nie miał czym się bronić. Rozciął swoje żyły. Nie w poprzek jak amator, ale wzdłuż. Następnie czekał, a im dłużej czekał, tym jej głos stawał się wyraźniejszy. Aż znalazł się naprzeciw niej. Płakała. Nie patrzyła na niego, ale na coś za nim. On też się tego bał. Czuł lepki oddech na karku. Chciał zrobić krok naprzód, jednak coś go powstrzymywało. Łzy znów pociekły mu po policzkach. Patrzył na nią po raz ostatni. Nigdy więcej już mu to nie będzie dane. Odwrócił się i odszedł. Prosto w ciemność, która go wchłonęła, jakby była żywą masą. Nie miał wyboru. Tutaj noc jest wieczna. Doszedł go przesączony siarką szept. Znalazła go matka. Leżał martwy w kałuży krwi zmieszanej z solą rozsypaną po pokoju. Obok walały się puste butelki po wódce. W dłoni ściskał kartkę z koślawo nabazgranymi słowami: Przysięgam tobie, Samaelu, oddać swą duszę pod twoje władanie na jedną noc. W zamian za to uwolnisz moją ukochaną od grzechu samobójstwa i pozwolisz jej odejść tam, gdzie jej miejsce. Do nieba. Alkoholik i schizofrenik, którego nękało poczucie winy po samobójstwie jego dziewczyny. Tylko tyle powiedziała na ten temat policja. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V, studio lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.